Mój projekt układu, e, zasilacz L E D <clears throat> z tym oto źródłem, które produkuje napięcie sześć woltów. <clears throat> Jaką układ ma funkcjonalność? Układ zasila tą, na przykład tą oto diodę L E D, mógłby też zasilać ich więcej. No i one po prostu świecą. Można by było to wykorzystać do na przykład lampek choinkowych. <clears throat> Omówić wykorzystane elementy. Tutaj mamy <clears throat> koszyczek z czterema bateriami, który daje nam razem napięcie sześć woltów. Tutaj tą plątanina <clears throat> rezystorów. To był kiedyś jeden rezystor, który ma, miał czterysta dwadzieścia ohmów razem, ale, ale go zgubiłem przed chwilą, więc no. Tutaj mamy rezystor, y, trzydzieści dziewięć tysięcy ohmów, tutaj mamy trzy tysiące dziewięćset, y, ohmów, tutaj te dwa mają po, y, sześćset dwadzieścia ohmów, a te cztery połączone, y, szeregowo razem z tymi mają każdy po trzydzieści sześć ohmów. Tutaj mamy rezystor, e, <clears throat> pięć tysięcy sto ohmów. Tutaj, tutaj, tutaj pod tym, pod tą diodą Zenera mamy s-, re-, rezystor sto ohmów, a tu mamy tranzystor, e, N P N oraz di-, e, diodę żółtą. Naszym, moim celem w sumie, e, było zrobienie tego układu tak, żeby na diodzie było, było natężenie prądu dziesięć miliamperów. Zobaczmy, czy to podziała teraz. Ojej, oj, oj, naciśnijmy. Widać? Widać. Jest to dziesięć miliamperów. I to w sumie tyle. Mogę jeszcze pokazać, że na, że tutaj jest sześć woltów, ale to chwila, zrobię to tak ładnie, żeby było ładnie złapać. Zmienimy na, na wolty. No i tutaj widzimy, że no przed chwilą no jest sześć dwadzieścia wolta około. To wszystko.